Dobra, czyli jeszcze raz. Bierzemy sobie po prostu to. Tutaj mamy już ugaszony ten pożar? Tak, idealnie. A, jednak nie. No szlag by to jasny. Czyli znowu musimy pobawić się w strażaka sama. A później podpalić to wszystko w piździec. No, cudownie. Chyba że zrobię to też w inny sposób, mianowicie wezmę sobie mordercze krzesło. Trzeba unikać shurikenów, bo my jesteśmy ninja i w ogóle wszystko. W temacie. Podpalimy sobie krzesełko, namierzymy drania. No ale kurczę, no jak tak będziesz w niego rzucał tym, no to... Ja pierniczę, no myślałem, że go zabijemy po prostu przez te płomienie. Ale kicha. A to krzesło dalej się tu pali, no bierz je. Bez szans. No dobra, po szansy, kurwa, jak tak się będziemy zbierać, to... Ja nie mogę. Bzyk. A, no taki po naszym sprayu. Mamy jeszcze jeden? Tak, mamy, idealnie. Aha, no i na to już też nie starczyło. Zerknę tylko na chwilę, na moment tutaj do tej szafeczki. Tutaj po prostu... No mieliśmy te mołotowe, było trochę benzyny. Było całkiem pozytywnie. I teraz zrobię to inaczej. Zmontuję z nich po prostu koktajl. Czyli znowu bandaże. Tak, z tym. Z tym. I tak z tym. Teraz zapalniczka. I po kolei będziemy w nich miotać każdym jednym takim mołotowym. Podejrzewam, że nie przeżyją tego. Przynajmniej mam taką nadzieję. No to by było już naprawdę tanie. Zdychaj, gnoju. A, nie dorzucę. O, teraz dorzucę. No cholera, no rzuciłeś tym. No co ty robisz, Edward? No kurwa. Nie wiem, co on z tym zrobił. Zjadł chyba. Ja nie mogę. Aha, dostali jednak. No to cudownie, to jeszcze raz, bo widzę, że się podnoszą. No nie, no to się odbija, kurczę, no. Bez kitu. Schowię się za stołem. Może, albo cholera, no. I po stole. To może nie chowię się jednak za stołem. Weźmiemy to.
A, podpalimy jeszcze jednego. I teraz myślę, z większą finezją to rzucimy. Pięknie. To powinno ich nieźle pokiereszować. A my pobiegniemy w tym czasie po apteczkę. Skołujemy sobie jakiś spray leczniczy. Tutaj jest apteczka, idealnie. Bandaże. Muszę zwolnić miejsce. No później zwolnimy trochę miejsca. W każdym bądź razie na razie chciałem się podleczyć. Bzyk. I co, i tyle? Nie, to jest jeszcze rana. Aha, tu, tu. Cudownie. Jest coś jeszcze w tej szafce. Nie ma nic. Tu mamy butlę jakąś, też łatwopalna, chyba wybuchowa. Jakby ją rzucić, ale to właściwie nic nam nie da. Dobra, trudno. Krzesłem też ich nie zabiję. Tu coś jest ciekawego. Czy zmontujemy z tego też mołotowe? Byłoby całkiem miło. O, idealnie. I wybieramy teraz to. I wybieramy teraz to. Jeden do łapy. I zapalniczka do drugiej. Let's do it! One dalej tam grzecznie na nas czekają. Już nawet się odwróciły nawet tyłem. Ła. Ale obrywamy. Znowu trzeba się schować. Wyposażyć w następną butelkę. Już podejrzewam, że można to bez problemu w inny sposób załatwić i rozegrać, no ale tak mi jest po prostu prościej. Zginął? O, idealnie. Tylko coś zostało w powietrzu i to podejrzewam, że po nim. Aha, już tego nie ma. Ale widzieliście ten element, prawda? Musieliście go widzieć. A, tragedia. Ile to gra ma bugów. No dobra, otworzymy to, nie otworzymy. Weźmiemy za to ten kosz na śmieci i może tym koszem uda się rozwalić drzwi. No. No liczę na ciebie, no, wal. I jeszcze raz. No kurczę. Ja nie mogę. O, idealnie. Zostawimy to sobie. Ła. Coś większego chyba tutaj się szykuje. Tak, zapisałbym stan gry. Nie chcę mi się później tego powtarzać.
No dobra. Ona znajduje się w tym ala korzeniu. Cały czas mam do nas wyciągniętą tą rękę. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. <laughs> Okej, mogę tutaj wejść? Wow, nic mi się nawet nie dzieje zbyt specjalnie. A, no tak, nie toperze. Cofam, co mówiłem. Tak więc nie możemy tam wleźć w to. Ale podejrzewam, że po prostu z dystansu będziemy mogli coś zrobić, chociażby spalić, tam przeważnie żeśmy to podpalali. A miło byłoby ją przy okazji tak zjarać. Tak swoją drogą. Mam siekierę. Może by to rozciąć ten kokon? Czekajcie, pobiegam tutaj dookoła. No nie ma innego przejścia. Czyli na bank musimy chyba tutaj się wpieprzyć. O, ładnie. Ła, reanimacja. Ale fajnie.
Raz.
No.
Raz.
Znaczy, czy to było raz?
Raz. Raz.
No, ale dziwna ta reanimacja, Boże. Najgłupsza chyba, jaką w życiu wykonywałem.
Raz. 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 Raz.
Czekajcie, ja to mam robić w momencie, kiedy ta ikona chyba pojawia się na środku ekranu.
Raz.
Ta z tym życiem.
Raz.
Ale to jest głupie, Boże.
Raz. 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 Dwa. Trzy. Raz.
No. Kurde.
Raz.
A już tak dobrze było.
Raz.
Czekajcie.
Raz. Dwa.
No, co jest?
Raz. Raz. Dwa.
No, też potrafię do dwóch liczyć. No i o co tam chodzi?
Raz. Raz. Dwa. Trzy. Cztery.
Aha, no i cudownie.
Dwa. Trzy. Raz. Dwa.
Dwa.
Raz. Raz.
No to nie wiem, o co tu chodzi. Widzicie, ten krzyżyk pojawia mi się już nawet przed tym po prostu, przed tą ikonką.
Raz.
Jest to naprawdę spartolone.
Raz. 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 Raz.
Raz. Raz. Raz.
Aha. Nie chyba po wszystkim. Ja nie mogę, czy jeszcze ograniczeni czasowo jesteśmy. Ale to jest beznadziejne. Dobra, wrócę do was, gdy uda mi się zreanimować w jakiś tam sposób. Ale naprawdę, kurczę, widzicie, że działa to strasznie badziewnie.
Raz. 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 Dwa. Trzy.
No
Raz. Dwa. Trzy. Raz. Raz. Dwa. Raz.
dwa.
Raz.
No, dlaczego to nie działa?
Raz. Dwa. Trzy. Raz. Raz. Dwa. Trzy. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem.
Okej, chyba znalazłem na to sposób. Trzeba po prostu klikać.
Oddychaj.
Klikać po prostu nie na środku, gdy jest ten wskaźnik po prostu życia i bicia serca, tylko gdy jest on troszkę za środkiem.
Wysysał ze mnie życie. Byłam podłączona do czegoś. Mówił do mnie.
Tak w 3/4 po prostu tego paska i wtedy się to udaje.
Już po wszystkim. Jesteś bezpieczna.
Ale naprawdę, kurczę, naklnąłem się po prostu niemiłosiernie podczas tego trwania tutaj tej reanimacji, co zresztą podejrzewam i tak usłyszycie, bo pomimo cięcia, no dało mi się to nieźle we znaki.
Wiem teraz, co miałeś na myśli, co czujesz.
Okej, i tak się to skończyło? Ja nie mogę.
Chyba mówiłam ci, abyś nie wykorzystywał sytuacji.
To jest najgorszy romans w historii gier komputerowych. O, fuck. Jest tak kretyńsko poprowadzony, jeśli chodzi o fabularne jakieś tło. Co to tam przeleciało?
Nie oddalaj się. Wkrótce wrócę.
No dobra, no ale przynajmniej zrobiliśmy dobrze reanimację. Okej.
Nie myślę, że jesteś skazany tylko na siebie.
Nie.
Dobra, zamknij się.
Niedługo wrócę, dobra?
O, niedługo wrócę. Idealnie, czyli zostawiamy ją tutaj, tak? No, tutaj mamy jeden mołotow. Ja troszkę sobie tutaj posprawdzam te szafki. Liczę też na jakiś spray leczniczy. No ale na razie same mołotowe znajduję. No dobra, trudno. A mamy coś przy sobie? Kurczę, no znowu te kraby, o podobne ciulstwa. O, damn. Czekajcie, jakby je tutaj... Zapalniczka, nieśmiertelna zapalniczka nasza. Mamy spraya, mamy spraya. No szkoda, że to jest spray medyczny, no ale... Nagincie. Już cholera, czemu nie umieracie? O.
No dobra. Jest ich za dużo. Zmarnowałem tylko spray. A ten płomyczek też mi do niczego się tutaj nie przyda. Ale postaram się znaleźć po prostu jakieś krzesło czy coś w tym rodzaju. Może wtedy je spalimy. Dobra, na razie nic tutaj nie ma. Tu są jakieś zwłoki, ale zwłokami no nie bardzo je pokiereszujemy tutaj. Dobra. No, zrobimy sobie rundkę z powrotem. Dobra, i może tutaj coś ciekawego da radę. To są te robale, cholewcia, no. Bo gaśnicą przecież ja nie rozwalę, no. Bądźmy szczerzy po prostu. Czy to nie jest gaśnica? Czekajcie. Jak na gaśnicę, to to wali czymś innym. Tak na moje oko. Może to jest butla z gazem i czekajcie, jakby to połączyć z ogniem. Dokładnie, wow. No nieźle, nieźle. Czyli zrobiłem sobie miotacz ognia. Fajnie. Ach. Nie przeszło. Fajnie, że można to tak oszukiwać. Gra myśli, że dalej dmuchamy z tamtego miejsca. <laughs> Ciekawe, jak długo to podziała. No niezła sprawa. No to ja tak cały czas będę biegł. Porozwalamy je sobie tutaj na spokojnie. Okej. Tutaj chyba już nic nie zjaram. Tu jest jeszcze jeden potworek. Czekajcie, bo one chyba skądś wybiegają. Wypadałoby rozwalić te ule takie, o. Coś w tym rodzaju. No tak, zaczynałem kable tam psuć. Miło z ich strony. Wracamy po źródło ognia. No i dmuchamy dalej. Pięknie. Tam mogę to rozwalić? Nie, nie bardzo. No trudno. To popsujemy coś innego. Tutaj też za bardzo się ogniem nie pobawię. Nie ma jeszcze korzeni, z których wybiegałem. Musi coś być. Ciągle tutaj widuję jeszcze. Może schodzą z tamtych ścian. To by było też dość logiczne. No nie, tak tego nie podjaramy.
No dobra, czyli jak na moje oko trzeba by było się chyba tam wspiąć, tak? Też nie bardzo. To nie wiem, co trzeba zrobić. Autentycznie. Znowu utknąłem. Dum, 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 dum. Tędy nie. Jakby pogadać z tą. Albo podpalić ją. Ja nie mogę, ale by to genialne było. Giń, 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 cholero.
Auć! Masz jakiś problem?
Tak, mam problem. Giń, umieraj.
Napędzasz mi stracha.
Spłoń. No nie wierzę. Jest ognioodporna. Dobra. Kurczę, no nie wiem, co zrobić. A w tych szafkach coś jest ciekawego? Nic. W tej? O, taśma klejąca. Idealnie. Tylko po co mi taśma klejąca? Nie no, zostaw już tą szafkę. Ja chciałem podnieść po prostu butlę. Tak, i pobiegamy sobie dalej. Poświetlam tutaj jeszcze każdy kącik. Zobaczę, czy na pewno niczego nie przeoczyłem. Nie. No to cóż, no. Na pewno coś będzie tutaj z tą lampą, która się oderwała. Chyba że można to tam przestrzelić wyżej. To by było genialne. Czekajcie, wezmę pistolet. Mam co prawda tylko 7 naboi, no ale... No dobra. Może teraz się uda. Więc wskakujemy. Krab, nie. Tylko nie on. Tam było jeszcze E, żeby nacisnąć. Może go rzucimy jakoś. O, nie, nie da rady. Możemy się łapać co najwyżej. Dobra, puść, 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 bo on cię zabije. No, Edward, idioto. Jezus Maria, no. Jeden headcrab by mnie zabił teraz. A, czekajcie, muszę się wrócić znowu po ogień i podpalimy go po prostu. Dobra, mamy dmuchawę. Siu, pięknie, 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 pięknie. Gdzie on jest? Jezu, jak ja cię spalę, ty cholera jedna. Chodź tu. O, idealnie dostał. No i teraz kładziemy. Wskakujemy. I miejmy nadzieję, że się uda.
Jeśli jeszcze jeden tutaj wylezie, to po prostu wyjdę z siebie i stanę obok. Ja chyba potłukam tam coś. To popiersie dalej chyba jest całe. Kto by się zresztą tym przejmował. Aha, i tutaj znowu musimy to spalić. Czekajcie. To weźmiemy sobie zapalniczkę tym razem. Zapalniczkę? Albo i nie zapalniczkę, nie mam po prostu sprayu. No, trzeba by było zrobić coś ambitniejszego. Czyli cały koktajl. No dobra. Poświęćmy go. No. No nie wierzę, no. Jeszcze jest całe. No cholera jasna. Oh, damn. Dobra. To zróbmy to w ten sposób. To i chciałbym się wyposażyć w tamto, ostatnie, to, tamto. Nie da rady? No, da radę. No to idealnie. Dobra, podpalamy. No i teraz może dostanie. Musi dostać. Jak teraz nie wyjdzie, to po prostu, nie wiem, cofniemy się po jakiś spray. Paranoja. No. Cudownie. Bingo. Czy te potworki nie będą już stąd wybiegać? Wskoczyć się tutaj za bardzo chyba nie da. Tuż, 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 tuż. No wygląda na to, że daliśmy radę. Tylko gdzie teraz iść? Tam też coś jest. W ogóle całkiem spore to muzeum. No nic, na razie zejdę po prostu z powrotem na dół i zobaczymy, co można ciekawego tutaj porobić. No tak, no to było całkiem sensowne. Najpierw spadłem, a później mi się chwycił po prostu. Okej. Tutaj też za bardzo chyba nie wejdziemy, a szkoda, bo coś tam jest interesującego. Przede wszystkim wrócę się po spray.
Cześć, co słychać? Dalej mi nic nie powiesz? A tutaj kolejny headcrab. Skąd on się wziął? Giń.
Tylko nie znowu te pasożyty!
Spoko, już po nim. Odłóż to. Otwórz szafeczkę. A tu jest ten, krew nawet. Nieźle. No i tak, biegniemy z powrotem. No, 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 no. Ale skąd się tu jeszcze wychodzą? No słyszę je po prostu. Tam na górze chyba będą. A, teraz po suficie też jeszcze sobie jakiś biega headcrab. Dobra. Bo ja po tej linii nie wespnę się po prostu z tym miotaczem ognia. Szkoda, szkoda. No, możliwe, że coś ciekawego moglibyśmy wtedy zrobić. Spróbuję wskoczyć tam jeszcze raz do góry. No ale kurczę, no nie puszczę się. Spróbuję wejść tam po raz kolejny i rozejrzymy się troszkę bardziej dokładnie. No bo wyżej nie da rady przeskoczyć ani z tych rzeczy. <laughs> No dobra, tędy. Jedna droga. Nie, nie bardzo. No to jak nie tędy, to... Może tędy? Wow! Nie wierzę. Skoczyliśmy tutaj. Tylko co nam to dało? A, widzicie. Tędy chyba będzie można przejść. Tylko jak to podpalić teraz? Mamy spray, to może sprayem da radę. I zapalniczką oczywiście. Bo jak nie da rady, to też będziemy tak średnio... O, dał radę, spoko. W średnio ciekawej sytuacji chciałem powiedzieć. Teraz tak. Latarki nie potrzebuję ani nic z tych rzeczy. Po prostu to sobie odłożę i pobiegam trochę z zapalniczką. No dobra. Także płoń. Płoń, płoń, płoń. Zaraz sobie tamtędy przejdziemy. Znaczy wskoczyłbym już teraz, tak żeby nie przeciągać, ale stracimy niepotrzebnie zdrowie. Przy okazji możecie pooglądać sobie tutaj, jak rozprzestrzenia się ten ogień. Ile mniej więcej palą się te wszystkie tutaj obiekty. No.
Ładnie. Spróbuję to przeskoczyć. Nie będziemy czekali. No, skacz tam. Dobrze. I teraz możemy zejść tutaj niżej. A to jest jakaś pułapka, jak na moje oko. Nie będę tutaj się o to ocierał. Wow. Okej. A to już wygląda całkiem dziwnie i coś mnie bije. Aha, headcrab kolejny. No to jakby się go tutaj pozbyć w przemiły i przeuroczy sposób. Dzięki za zobaczenie materiału. Jeśli Ci się spodobał, to zostaw komcie i like, a jeśli masz czas, sprawdź również poniższe strony i zostaw wpis na moim fanpage'u. Dzięki.